Naturalność to nie to samo, co bycie sobą. Często słyszę, ja to nie potrafię być taka naturalna przed kamerą. Ale wiesz co? Naturalność to jest efekt. Ona przychodzi z czasem, ze swobodą, zaufaniem i przede wszystkim z praktyką. Bycie sobą to punkt wyjścia. Możesz się denerwować, możesz się jąkać, możesz nie wiedzieć, co zrobić z rękami, możesz nawet przeklinać. Ale jeśli mówisz prosto z serca, to już jesteś wystarczająco naturalna. Nie musisz grać rozluźnionej, jeśli w danym momencie czujesz stres. Nie musisz udawać energii, jeżeli w tym momencie akurat jesteś po prostu zmęczona. Kamera nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje Ciebie, dokładnie takiej, jaką jesteś. A ja mogę pomóc Ci to odkryć. Krok po kroku, bez presji, z pełnym wsparciem i na totalnym luzie. Jeśli potrzebujesz takiego właśnie wsparcia, zostaw komentarz lub napisz do mnie wiadomość prywatną.